Godziemba. Warszawski Judenrat. Od początku okupacji Niemcy dążyli do całkowitego odizolowania ludności żydowskiej. 28 listopada 1939 roku na mocy rozporządzenia Hansa Franka utworzono Rady Żydowskie w Generalnym Gubernatorstwie, których zadaniem było reprezentowanie lokalnych społeczności żydowskich wobec władz okupacyjnych. Judenraty zachowały cechy organizacji gminnej o pozornie szeroko zakrojonych kompetencjach i samorządności, jednak w rzeczywistości stały się posłusznymi wykonawcami poleceń okupanta. W II Rzeczypospolitej ludność żydowska nie posiadała oddzielnej administracji, a przedwojenne gminy wyznaniowe skupiające wszystkich mieszkańców Polski wyznania mojżeszowego ograniczały się do samorządu wyznaniowego, którego zadaniem było zaspokajanie potrzeb religijnych ludności żydowskiej. Do obowiązków gminy należało więc utrzymywanie rabinatu, domów modlitwy, mykw i cmentarzy, zaopatrywanie ludności żydowskiej w mięso z uboju rytualnego oraz edukacja religijna młodzieży. Od 23 września 1939 roku z nominacji prezydenta Stefana Starzyńskiego funkcję przewodniczącego Gminy Żydowskiej w Warszawie pełnił Adam Czerniakow. Jego poprzednik Maurycy Meisel opuścił Polskę w pierwszych dniach wojny. Czerniakow był absolwentem Politechniki Warszawskiej oraz Drezdeńskiej. W latach 1927-1934 był radnym Warszawy z ramienia Żydowskiego Bloku Narodowego. W 1930 roku został senatorem RP. Na mocy wspomnianego rozporządzenia Franka żydowskie gminy wyznaniowe uległy likwidacji. 13 października Adam Czerniakow przedstawił żądaną przez Niemców listę 24 kandydatów na członków Rady Żydowskiej w Warszawie. Pierwsze posiedzenie Rady odbyło się 4 listopada 1939 roku, a jej przewodniczącym został Adam Czerniakow. Siedziba Rady mieściła się w budynku dawnej gminy wyznaniowej przy ulicy Grzybowskiej 26/28. Judenrat stopniowo przejmował kompetencje zarządu miejskiego w zakresie służby zdrowia, kwaterunku, aprowizacji, szkolnictwa, ubezpieczeń społecznych, poboru podatków i należności komunalnych. 15 maja 1941 roku Czerniakow otrzymał tytuł burmistrza dzielnicy żydowskiej. Ostatecznie warszawski Judenrat liczył 26 wydziałów, w którym pracowało bez służby porządkowej około 2000 osób. Nadzór nad Judenratem sprawował komisarz dzielnicy mieszkaniowej, którym został w maju 1941 roku Heinz Auerswald.
W pierwszym składzie Rady Żydowskiej znaleźli się przedstawiciele różnych środowisk i opcji politycznych, działacze syjonistyczni, członkowie Bundu, Agudy, inżynierowie, adwokaci, rzemieślnicy, bankierzy i kupcy. W większości byli to ludzie zasymilowani, posługujący się jedynie językiem polskim. W przeciwieństwie do pozostałej części Warszawy, w getcie walka o życie zagrożonej społeczności toczyła się w atmosferze ostrych konfliktów społecznych. 14 września 1939 roku powołano Komisję Koordynacyjną Żydowskich Instytucji Społecznych jako jedno z ogniw cywilnej obrony stolicy. Podlegała ona Stołecznemu Komitetowi Samopomocy Społecznej, a łącznikiem między organizacjami był Michał Weichert. Sytuacja mieszkaniowa w dzielnicy żydowskiej sukcesywnie pogarszała się. Na przełomie października i listopada 1941 roku wyłączono z terenu getta część ulic, w wyniku czego około 75 tysięcy ludzi utraciło mieszkania. W tym samym czasie powstało tak zwane małe i duże getto połączone kładką nad ulicą Chłodną. W marcu i czerwcu 1942 wyłączono kolejne ulice i budynki, podczas gdy stale napływały nowe grupy ludności przesiedlone z innych terenów generalnego gubernatorstwa. W getcie ponad 35% mieszkańców nie miało żadnych środków do życia, a ogólną liczbę czynnych zawodowo można oszacować na około 60 tysięcy osób na 400 tysięcy mieszkańców. Oficjalne zarobki nie pozwalały na utrzymywanie rodziny, stąd też masowo podejmowano się handlu. Osoby zamożne sprzedawały swe przedwojenne mienie, szmuglowano żywność i inne produkty z dzielnicy aryjskiej. Czerniakow oceniał, iż czarny rynek zapewniał od 80 do 95% aprowizacji getta. W październiku 1939 władze okupacyjne zakazały organizacjom polskim udzielać pomocy Żydom, a Wydział Opieki i Zdrowia Zarządu Miejskiego otrzymał rozkaz zwolnienia wszystkich pracowników pochodzenia żydowskiego. Od 1 listopada 1939 roku Judenrat przejął na swe utrzymanie wszystkie żydowskie zakłady opiekuńcze. Nakazano także utworzenie odrębnej organizacji charytatywnej. W ten sposób ukonstytuowała się Żydowska Samopomoc Społeczna Komisja Koordynacyjna, czyli ZSSKK. W lipcu 1940 roku po likwidacji wszystkich niezależnych stowarzyszeń utworzono w Krakowie Żydowską Samopomoc Społeczną. W październiku 1940 roku powołano w Warszawie Żydowski Komitet Opiekuńczy Miejski, który był agendą warszawską centrali ZSS w Krakowie. Cechą charakterystyczną dla dzielnicy żydowskiej była bardzo rozbudowana siatka sąsiedzkich ogniw opiekuńczych skupiona wokół komitetów domowych i ziomkostw przesiedleńców zorganizowanych w opozycji do Judenratu. W maju 1940 roku komitety domowe zostały zjednoczone pod egidą Sekcji Pracy Społecznej, na której czele stanął Emanuel Ringelblum.
Osią konfliktu między Judenratem a organizacjami społecznymi był spór o środki finansowania pomocy. Judenrat wspierał koncepcję dobrowolnego charakteru ofiar na rzecz biednych, podczas gdy nurt społeczny opowiadał się za przymusowym opodatkowaniem bogatych na rzecz głodujących. Ponadto Judenrat nakładał równe podatki na wszystkich mieszkańców getta, co było krytykowane przez działaczy społecznych uważających, iż system ten uderza w ubogą część społeczeństwa, która niejako sama musi finansować sobie pomoc. Ringelblum dążył do nałożenia na bogatą część społeczeństwa przez Judenrat dodatkowego podatku przeznaczonego na zwiększenie pomocy społecznej. W maju 1941 roku działający w getcie zespół przedstawicieli stronnictw politycznych zgłosił projekt odebrania bogatym mieszkańcom 30 tysięcy kart żywnościowych na rzecz głodujących. Czerniakow skłonny był przychylić się do postulatu wprowadzenia dodatkowej daniny oraz nałożenia specjalnego podatku na rzecz ubogich, nigdy jednak nie udało mu się przekonać całej Rady Żydowskiej do zaakceptowania tej koncepcji. W targanej konfliktami wewnętrznymi Radzie wszelkie próby zmiany systemu polityki społecznej kończyły się niepowodzeniem. Początkowo Wydział Opieki Społecznej Judenratu nie pretendował do roli ośrodka działalności opiekuńczej, ograniczając swą działalność do kilku zakładów opiekuńczych dla dzieci oraz starców. Jednak od 1941 roku podjął starania o przejęcie wszelkich funkcji opiekuńczych i kulturalno-oświatowych, coraz wyraźniej wkraczając w obszar aktywności sektora samopomocy społecznej. Dwutorowość działań opiekuńczych nabrała cech walki o wpływy i znaczenie w getcie. Równocześnie borykający się z ciągłymi kłopotami finansowymi Judenrat próbował przerzucić część ciężarów na aparat komitetów domowych. Od połowy 1941 roku Rada Żydowska zaczęła dążyć do narzucenia komitetom domowym szeregu obowiązków natury administracyjno-porządkowej, m.in. inkasowanie opłat na rzecz Wydziału Zdrowia Judenratu oraz służby porządkowej, opłat za dezynfekcję domów oraz kursy sanitarne. W odpowiedzi w lutym 1942 roku działacze społeczni napisali, iż zarządzenia Rady Żydowskiej zabijają aktywność komitetów domowych, odbierają im właściwy charakter instytucji o znaczeniu charytatywnym i odciągają ich uwagę od tego, co było i jest pierwszym ich obowiązkiem – niesienia pomocy doraźnej współmieszkańcom. Ze swej strony Ringelblum oceniał, iż koła działaczy społecznych trzymały się z dala od niej, czyli Rady Żydowskiej, nie uczestnicząc w jej pracy, starały się unikać wszelkiej z nią współpracy. Równocześnie w demagogiczny sposób podkreślał, iż prawdą jest, że na zebraniach komitetów domowych ostro krytykuje się działalność gminy, ale to z winy jej polityki, za jej wybitnie klasowy charakter, za jej dążenie do przerzucenia wszystkich ciężarów podatkowych na ubogą ludność, a całkowitego zwolnienia od nich bogatych.
ZSS jest jedyną instytucją swobodnej myśli, w której słusznie krytykuje się gminę i jej niewłaściwe postępowanie. Filantropijne podejście do problemów społecznych było podstawową obok różnic politycznych przyczyną, z powodu której Czerniakow pomimo szczerego współczucia dla potrzebujących nie był w stanie porozumieć się z działaczami społecznymi, którzy wielokrotnie bardzo radykalnie oceniali działalność Judenratu, nie dostrzegając trudności, z jakimi musiał się zmagać oraz bardzo ograniczonych możliwości działania. Nie można też zapomnieć, iż Judenrat borykał się z nieustannym brakiem pieniędzy po przejęciu szeregu spraw przed wojną należących do zarządu miejskiego, w tym również finansowanie żydowskich szpitali, przytułków, sierocińców i domów opieki. W rezultacie w porównaniu z wydatkami przedwojennej gminy żydowskiej wydatki Judenratu wzrosły kilkukrotnie. Dodatkowo konta gminy żydowskiej zostały zablokowane, a w chwili powołania Rada Żydowska miała ponad 1 milion zadłużenia w związku z zaległymi poborami i zobowiązaniami wobec dostawców. Rada była także regularnie obciążana różnego rodzaju kontrybucjami na rzecz okupanta, silnie nadszarpującymi jej budżet. Czerniakow desperacko próbował walczyć z szalejącą epidemią, jednak wobec stale pogarszających się warunków sanitarnych jego wysiłki nie przynosiły pożądanego efektu. W tej sytuacji uczynienie komitetów domowych odpowiedzialnymi za wykonywanie niezbędnych dla zwalczania epidemii zarządzeń było jedynym gwarantem powodzenia. Polityka warszawskiego Judenratu była ostro krytykowana przez znaczną część mieszkańców getta. W związku ze znacznym wzrostem obowiązków Rada zmuszona była zatrudnić dodatkowych pracowników. Na nowe stanowiska było zawsze więcej chętnych niż miejsc pracy, co stwarzało warunki do rozwoju korupcji. Urzędnicy powszechnie uważani byli za aroganckich i przekupnych. Stanisław Różycki zanotował: łapownictwo doprowadzone do perfekcji, usankcjonowane jako zasada, warunek pracy sine qua non, wstęp do rozpoczęcia każdego interesu czy sprawy. Stoi biedak w ogonku, bezskutecznie prosi daremnie o zwolnienie od opłat, zdany jest na łaskę i niełaskę, kaprys lub dobrą wolę urzędującego łapownika. Zresztą ten sam urzędnik jest tak samo ofiarą warunków, a ponieważ ma pensję głodową, aby wyżyć, idzie po najłatwiejszej linii oporu. Jest to błędne koło. Takie stosunki nastawiały negatywnie większość Żydów do aparatu Judenratu. Ponadto praca w Radzie niewątpliwie dawała poczucie stabilności i bezpieczeństwa, gwarantowała także stałe dochody, co w panujących w getcie warunkach miało fundamentalne znaczenie. Podstawowym problemem determinującym relacje Judenratu ze społeczeństwem oraz odróżniającym go od zarządu miejskiego był fakt, iż został on powołany nie tylko do spełniania funkcji administracyjnych i organizacyjno-kulturowych, ale spełniać miał też drugą w oczach okupanta zasadniczą funkcję represyjną. Do obowiązków Rady należało m.in. egzekwowanie przymusu pracy i codzienne dostarczanie wielotysięcznych grup robotników na placówki lub do obozów. W tym celu powołano w grudniu 1939 roku Batalion Pracy przy Radzie. Ponadto do Judenratu należało ściąganie różnorodnych kontrybucji finansowych oraz na przykład obowiązku oddania wszystkich futer, określonych mebli czy stosowanie wyniszczających zalecanych przez okupanta metod walki z epidemią. Chaim Aaron Kapłan zanotował, iż okupant obarczył nieszczęsny Judenrat wieloma tego typu obowiązkami, z którymi nie jest w stanie się wywiązać. Wyjałowił całkowicie tę instytucję, opróżnił jej kasy, a wciąż niby pijawka domaga się nowej karmy. Wbrew swej woli egzystencja Judenratu oparta jest na nieszczęściach Żydów. Stosunek do całego aparatu Rady przekładał się na stosunek do samego Czerniakowa. Nie zarzucając mu złej woli oraz uznając jego uczciwość, obarczano go odpowiedzialnością za system, na czele którego stał. Oskarżano za słabość i bezsilność. Był jednak bezradny wobec panujących stosunków oraz niemieckich żądań. Mógł zabiegać o odroczenie pewnych rozporządzeń, podejmować próby interwencji w konkretnych sprawach, jednak efekty jego starań ginęły w morzu ludzkich nieszczęść, a przede wszystkim przesłaniane były przez negatywne aspekty działalności Judenratu. 8 lipca 1940 roku Czerniakow zapisał: ciągłe pretensje Żydów, na gminę płacić nie chcą, interwencji się domagają w sprawach prywatnych nieszczęść. A jeżeli interwencja się nie udaje albo się przedłuża, pretensje bez końca, tak jak gdyby to było zależne ode mnie, a często i awantury. Pod wpływem ostrej krytyki Rady na początku 1941 roku Czerniakow próbował stworzyć kontrolne komisje obywatelskie przy Judenracie, w skład których mieli wchodzić przedstawiciele stronnictw politycznych. Po kilku jednak miesiącach, w czerwcu 1941 roku, działacze partii zrezygnowali z tej współpracy, a w liście do przewodniczącego Rady napisali, iż nie chcąc ponosić odpowiedzialności za działania gminy, na które nie mają wpływu, przedstawiciele czynnika społecznego oświadczają, że w tych warunkach nie mogą współpracować z gminą i wycofują swoich przedstawicieli z wyżej wymienionych komisji. Jednoznacznie negatywny stosunek do Rady prezentowała również żydowska prasa konspiracyjna, apelując do czytelników. Piszcie, notujcie wszystkie krzywdy. Władcy getta, ci z gminy i policji sądzą, że bezprawie panuje na świecie. Winniście publicznie piętnować ich sprawki. Z kolei organ Bundu wskazywał, że w getcie ukształtowała się czwarta brygada nowobogackiej burżuazji, zrodzonej na śmietniku protekcjonizmu i korupcji, prostacka i pozbawiona ludzkich uczuć. Owa złota młodzież, która zbija majątek kosztem ludzkiej krzywdy, odurzając się niesamowitym tańcem wśród umierających. Słowa o solidarności żydowskiej brzmią jak gorzka kpina, albowiem cenę głodu, łez, śmierci i zagłady płacą przede wszystkim masy pracujące.
Równocześnie Czerniakow negatywnie oceniał publikowanie przez prasę konspiracyjną informacji o zbrodniach niemieckich dokonywanych w Ponarach i innych miejscowościach, prezentując uległą wobec Niemców postawę, która, jak wierzył, dawała nadzieję na przetrwanie jak największej liczby Żydów, przewodniczący Rady nie mógł aktywnie popierać ruchu oporu. Nie bez znaczenia była także różnica pokoleniowa. Znacznie łatwiej było wzywać do oporu radykalnych działań, kiedy ma się 20-30 lat, niż gdy się ma lat 60. Taktykę jego postępowania tak oceniał Stefan Ernest. Chciał przez prośby, petycje, przedstawienia i tym podobne korytarzowe półśrodki odraczać, łagodzić, odsuwać u władz nadzorczych groźby coraz to nowych represji i niejednokrotnie osiągał sukcesy. Przecież potrafił wywalczyć to i owo, gdy udawało się podjąć rzeczową rozmowę z Leistem czy Auerswaldem. Czyż mógł w tych warunkach być czymś więcej, zrobić coś więcej, być mężem silnej ręki? Nie chciał być tyranem, a przez to wydawał się niektórym słaby i niezaradny. Z kolei Makower w swoim pamiętniku, krytykując politykę Rady, wskazywał, iż w obliczu ogólnego nieszczęścia należało chwycić się drastycznych środków dla ratowania ginących. Tylko polityka socjalistyczna czy też kolektywistyczna mogła tu dać owoce. Nasz warszawski przewodniczący, inżynier Czerniakow, człowiek niewątpliwie uczciwy, wybitnie inteligentny, pełen dobrej woli, nie zdobył się przez cały czas swego urzędowania na kroki radykalne wobec bogaczy. Walkę z nędzą i głodem prowadził półsłówkami oraz pastereczkami dobroczynności. Tragiczne warunki bytowania w oczach antagonistów Czerniakowa wymagały zastosowania zdecydowanych, brutalnych metod. Taką strategię przyjął przewodniczący Łódzkiej Rady Żydowskiej Chaim Mordechaj Rumkowski, który sprawował władzę absolutną, zyskując przydomek króla Chaima I. Kładł ogromny nacisk na wytężoną pracę na rzecz Niemców i współpracował z nim przy wysyłaniu do obozów zagłady jednostek nieproduktywnych, licząc, że w ten sposób uda się uratować pozostałych. Los Żydów był jednak przesądzony, a sam Rumkowski został wysłany do Brzezinki ostatnim transportem w końcu sierpnia 1944 roku. W związku z ostateczną izolacją ludności żydowskiej w październiku 1940 Niemcy powołali żydowską policję porządkową, która przejęła większość obowiązków policji polskiej na terenie getta. Policja żydowska podlegała zarówno przewodniczącemu Rady Żydowskiej, komendantowi Policji Polskiej w Warszawie, jak i niemieckiemu komisarzowi żydowskiej dzielnicy mieszkaniowej. Oprócz spełniania funkcji podobnych jak Policja Polska, służba porządkowa używana była do walki z przestępstwami spowodowanymi głodem, do egzekwowania przymusu pracy, ściągania podatków oraz prowadzenia kampanii przeciwepidemicznej. W kwietniu 1941 roku policja żydowska została użyta do zebrania odpowiedniej liczby ludzi do obozów pracy. W celu wykonania tego polecenia policjanci przez szereg dni przeprowadzali brutalne łapanki na ulicach getta oraz nocne blokady domów.
Za odpowiednią sumę pieniędzy można było jednak wykupić się od wywózki, co potwierdziło funkcjonujące już w powszechnej opinii przekonanie o przekupności policjantów oraz spotęgowało nienawiść do nich. W czerwcu 1941 roku Czerniakow powołał na terenie getta więzienie przy ulicy Gęsiej 24, zwane powszechnie Gęsiówką, w budynku dawnego polskiego więzienia wojskowego. Areszt stał się agendą służby porządkowej, a jego kierownikiem został Ludwik Lindefalt. W getcie działał również Urząd do Walki z Lichwą i Spekulacją, zwany potocznie Trzynastką, od adresu swej siedziby przy ulicy Leszno 13. Jej kierownikiem był Abraham Gancweich. Instytucja ta bezpośrednio podlegała niemieckiej Policji Bezpieczeństwa, formalnie zajmowała się zwalczaniem lichwy i spekulacji. W praktyce jednak jej działalność skupiała się na szantażach, wymuszeniach okupów oraz pisaniu raportów i donosów. Gancweich rywalizował z Czerniakowem o wpływy w getcie, a przewodniczący rady zmuszony był, mimo odrazy do szefa urzędu, do regularnych z nim kontaktów. Ostatecznie jednak urząd został rozwiązany przez Niemców w sierpniu 1941 roku, a część jego członków została wcielona do policji porządkowej. Te wymuszone relacje posłużyły Ringelblumowi do sformułowania opinii, że mury gminy są tak przesiąknięte odorem gestapowskim, że baliśmy się wszelkiej styczności z nimi. W związku z napływającymi od końca 1941 roku informacjami o zagładzie gett prowincjonalnych, postawa konspiracji zaczęła się zmieniać z form oporu społecznego do przygotowania zbrojnej samoobrony. Radykalizujące się organizacje młodzieżowe atakowały starszych za bezczynność. Postawę młodego pokolenia dobrze charakteryzuje stwierdzenie Icchaka Cukiermana: nie szukaliśmy sposobów przetrwania, dążyliśmy do walki. Ta zmiana nastąpiła zaledwie 2-3 miesiące przed rozpoczęciem pierwszej akcji deportacyjnej, w czasie której 23 lipca 1942 roku Czerniakow popełnił samobójstwo. Po jego śmierci i trzech selekcjach personelu Judenratu administracja getta zmieniła się w instytucję kadłubową bez żadnej władzy. Organizacje konspiracyjne przejęły de facto funkcję nieformalnego samorządu getta. Czytał Gadający Grzyb.